Jak pomniejszyć lub zwiększyć gracza w Bedrock Edition? Na Javie została dodana komenda, ale na Bedrocku już nie. Więc instalujecie sobie tą aplikację. Klikacie Add Mob. Macie Aim Chess. Wybieracie Player. Teraz klikacie Edit. I macie już tutaj ustawienia gracza. Przeciętna wielkość to, to jeden zero. pięćdziesiąt to jest limit z dobrym komputerem, bo dalej to już się psuje gra. Wpisujecie nazwę moda i klikacie Save i Import. Może wejdę na komputerze i zobaczycie widok z tego. I życzę wesołego nowego roku. Jak pomniejszyć lub zwiększyć gracza w Bedrock Edition? Na Javie została dodana komenda, ale na Bedrocku już nie. Więc instalujecie sobie tą aplikację. Klikacie Add Mob. Macie Aim Chess. Wybieracie Player. Teraz klikacie Edit. I macie już tutaj ustawienia gracza. Przeciętna wielkość to, to jeden zero. pięćdziesiąt to jest limit z dobrym komputerem, bo dalej to już się psuje gra. Wpisujecie nazwę moda i klikacie Save i Import. Może wejdę na komputerze i zobaczycie widok z tego. I życzę wesołego nowego roku.